Siemaneczko, z tej strony Bartas sto trzy. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odbierzemy sobie nagrody z, z Brawl, Brawl Passa. Zaczynamy. Niestety, ale jak, jak widzicie, mam karnet zadymiarski, ale jeszcze nie mam zaktywowanego. Gemów nie mam, ale doładowałem sobie pieniążki, więc kupimy. Oczywiście będzie blur, byście nie widzieli moich danych. No zapłacono. sto siedemdziesiąt gemów na moje konto idzie. I aktywuj, i uwaga. I mamy. Także teraz idziemy odbierać pierwsze co to Megabox. Uwaga. Dwie rzeczy! Dwie rzeczy! Ludziska, dwie rzeczy. Dobra, pierwsze. Gadżet do Max. I uwaga, co będzie drugie? Gadżet do Poco. Ale dwie rzeczy. Kurde. No to opening się zapowiada nieźle pierwszy. Uwaga, Big Box i... No nic. sto coinów. Kolejny Big Box, uwaga. No nic. Kolejne sto coinów. I kolejny Mega Box, uwaga. No nic. pięćdziesiąt punktów. No wiesz, bo nie mam żadnego już zadymiarza. Duża skrzynka i... No nie ma. sto coinów. A. Duża skrzynka i... No nie ma. To teraz Mega Box znowu. No nie ma. Kolejne sto coinów. Jezus, ile ja mam tych coinów już? I Big Box. No nie ma, no. No to teraz jeszcze raz Big Box. Nie ma. dwieście coinów. I uwaga, Gale. Ale pięknie. Dobra, od nowa odznaka. Uwaga, skrzynka i... Dwie rzeczy! Będzie coś. Gadżet do Rico. No niestety, dobra, sto idzie do Gale'a. Nowa odznaka. Big Box. Punkty mocy do Gale'a. dwieście coinów. Nowa odznaka. Na, duża skrzynka, uwaga. Dwie rzeczy. Co to za opening? Proszę państwa, dobra, uwaga, co dostaniemy? Gadżet do Shelly. Chyba wszystkie gadżety już mam. Dobra, nowa odznaka. Punkty mocy do Gale'a oczywiście. Nowa odznaka. Duża skrzynka, uwaga. Do Gale'a punkty mocy. Nowa odznaka. trzysta punktów mocy oczywiście idzie do Gale'a. Nowa odznaka. I trzysta coinów. Także co, no to był chyba cały opening. Dostaliśmy aż pięć rzeczy. Gdzieś punkt mocy. A. Dostaliśmy pięć rzeczy, czyli tak. Gadżet do Rico. Gadżet do Poco. Gadżet do Shelly. I gadżet, i nowego zadymiarza, czyli Gale'a. Dobra, teraz sobie ulepszymy go.
Na siódmą moc już. No i... No i okej, czekajcie, tylko sprawdzamy. Czy nie włożę nowe. Kozak opening. Ja się cieszę. Taki króciutki film właśnie z openingu, takiego małego. No to cóż, jeżeli filmik Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Oczywiście jak jesteś nowy na kanale, to subik z dzwoneczkiem, żebyś, żebyś pamiętał o wszystkich moich filmikach. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!